Po pierwsze, ferie w województwie śląskim w tym roku będą trwały w kolejach śląskich 3 dni dłużej. Zaczynamy już 13. Od 13 w piątek będzie można podróżować za złotówkę, jeżeli jest się w wieku od 4 do 18 lat, we wszystkich relacjach, które oferują Koleje Śląskie w naszym województwie, zarówno śląskim, jak również poza naszym województwem na relacjach z Małopolską. Podróżujecie Państwo, tak jak mówię, dzieci i młodzież za złotówkę, dzieci do 4. roku życia oczywiście jak zawsze bezpłatnie. Dodatkowo możemy połączyć tą ofertę z ofertą Rodzina Plus w kolejach śląskich i osoby dorosłe, które będą podróżowały z pociechą, będą mogły skorzystać z upustu 30% w aplikacji KŚK. Wszystkie bilety promocyjne są do nabycia w tejże aplikacji. Aplikacja cieszy się bardzo dużym powodzeniem. W styczniu tego roku stała się drugim kanałem sprzedaży w Kolejach Śląskich. To najlepiej świadczy o tym, że jest dobrze przyjmowana przez mieszkańców naszego województwa. Dodatkowo warto wspomnieć, że ta aplikacja oferuje stale jako jedyny kanał sprzedaży 10% upustu na nasze bilety. I co najważniejsze, każdy, kto będzie podróżował w kierunkach, w których skorzysta z uroków zimy i będzie jeździł na nartach bądź na snowboardzie, może bezpłatnie przewieźć narty, snowboard w naszych pociągach w relacjach tych górskich. Jak się nie ma aplikacji, to ją po prostu pobrać ze sklepu Google'a albo Apple'a, zainstalować, wbić ilość osób w aplikacji, podać ich wiek, aplikacja sama podpowie najtańszą ofertę i po prostu kupić bilet za złotówkę, podróżować. Wziąć ze sobą oczywiście dokument potwierdzający wiek. No i co, cieszyć się feriami o 3 dni dłużej, tak jak wspomniałem.